W ramach programu Welcome Fundacji na Rzecz Nauki Polskiej prowadzimy badania w trzech takich zasadniczych kierunkach, które są spójne. To jest badanie procesów regulatorowych fotosyntezy, badanie mechanizmów śmierci komórki i te badania wykorzystujemy potem dalej w regulacji przyrostów biomasy w genetycznie modyfikowanych drzewach, w topolach. W molekularnych mechanizmach regulacji wzrostu stosujemy podejście dwojakiego rodzaju. W jednym podejściu staramy się wyregulować czy zwiększyć wydajność fotosyntezy, to znaczy tak, żeby zmodyfikowana roślina, zmodyfikowane drzewo asymilowało więcej dwutlenku węgla i przez to szybciej przyrastało w sezonie, a w drugim mechanizmie ograniczamy, regulujemy właśnie ten mechanizm śmierci komórki. Tutaj w laboratorium skupiamy się już właściwie na bardzo dokładnym molekularnym i fizjologiczno-molekularnym poznaniu tych mechanizmów, to znaczy, które geny uczestniczą, w jaki sposób te geny i produkty tych genów regulują jednocześnie fotosyntezę i śmierć komórki. Fotosynteza, niewielu ludzi o tym wie, że zaabsorbowana energia światła jest nie tylko wykorzystywana na fotosyntezę. Na fotosyntezę rośliny wykorzystują około dwudziestu kilku procent zaabsorbowanej energii fotonu. A co się dzieje z resztą? Reszta właśnie jest używana do tych procesów regulacyjnych. Do tej pory biopaliwa produkowano z roślin jednorocznych, ze zbóż, z kukurydzy, z rzepaku. Użycie tych roślin powodowało to, że ceny żywności poszły w górę, bo to są rośliny rolnicze, które my używamy w celach żywieniowych. W związku z tym wprowadzenie jednej z dyrektyw Unii Europejskiej, która mówi o biopaliwach drugiej generacji, umożliwiło wyjście naprzeciw i produkowanie biomasy w drzewach, które rosną znacznie szybciej i drzewa nie rosną na glebach rolniczych, to znaczy pierwszej, drugiej czy trzeciej klasy. Drzewa mogą wzrosnąć na tych glebach gorszych, czwartej klasy i piątej klasy. W związku z tym nie konkurują z areałem, który jest używany do celów rolniczych. Przez to przyczynią się do obniżenia cen żywności. Te procesy niespodziewanie nam wyszło, że jednocześnie są zasocjowane z regulacją jakości ściany celulozowej. To znaczy stosunek celulozy do ligniny, który jest bardzo ważny w przemyśle papierniczym. Wyniki tych badań, które i wyniki już właściwie nie badań, ale eksperymentów już z transgenicznymi topolami, Mogą być wykorzystane bardzo szeroko w przemyśle papierniczym i w przemyśle produkcji biopaliw. Czyli mamy dwie pieczenie na jednym rożnie upieczone. Jesteśmy na polu doświadczalnym Wolica, gdzie mamy doświadczenia z transgenicznie, genetycznie modyfikowanymi topolami. To jest nasza osika, ta topola, czteroletnia, a to jest czteroletnia topola szybko rosnąca. Ona daje trzydzieści pięć do czterdziestu kilo świeżej masy drewna. Żadna roślina nie da w tak krótkim czasie takiego plonu. Wczesną wiosną zbieramy pąki z tych drzew, czy to z końcówek, tak jak tutaj widzimy, takie pąki, i z tych pąków bierzemy komórki, które są komórkami no, jeszcze takiego zarodka liścia czy zarodkowe. Te komórki przenosimy na pożywki i zakładamy hodowlę tych komórek. Następnie takie komórki mogą ulec transformacji i po wyprowadzeniu już stransformowanej rośliny genetycznie modyfikowanym materiałem wyprowadzamy całą malutką roślinkę. Tutaj jesteśmy w pracowni, w której dokonujemy pomiarów zmiar, zmian fluorescencji chlorofilu i pomiarów zmian natężenia ładunku elektrycznego, który jest generowany podczas fotosyntezy.
Dzięki temu urządzeniu możemy mierzyć z dużą rozdzielczością zmiany wartości fluorescencji chlorofilu, a tym samym wartości niefotochemicznego wygaszania energii wzbudzenia. Pod wpływem lokalnego, obejmującego małą powierzchnię bodźca stresu, na przykład zranienia, następuje przekazanie informacji do całego liścia i zoptymalizowanie fotosyntezy do nadchodzących niekorzystnych warunków środowiska.
Jesteśmy w pracowni termowizyjnej. E, Tutaj naświetlamy światłem czerwonym roślinę, która e, zamienia nadmiar promieniowania na ciepło. I dzięki e, temu, że posiadamy kamerę termowizyjną, możemy w czasie rzeczywistym monitorować jej temperaturę. Dzięki temu urządzeniu możemy badać dystrybucję za-, zaabsorbowanej energii w roślinie.
Ja uważam, że w najbliższych latach dojdzie do przełomu, że wreszcie zrozumiemy tu w kraju, że G M O jest przyszłością, bo G M O i genetycznie modyfikowane organizmy i w żywieniu, i w takich procesach, i tak jak ja to robię w drzewach, mają przyszłość. Nauka jest dla mnie dominująca. Poznawanie i odkrywanie świata, który Nie jest jeszcze poznany, gdzie się wychodzi poza horyzont, ta ciekawość jest tą siłą wiodącą. To, w jaki sposób rośliny, u roślin wyewoluowała fotosynteza, że może wykorzystywać energię zaabsorbowanego fotonu, jest fascynujące. Za nic w życiu nie chciałbym robić czegoś innego. Jeżeli bym miał powtarzać życie, bym dokładnie powtarzał to, co robię w tej chwili.